Cześć.
Cześć.
Dziś y, to jest seria ciekawe minigry i postanowiliśmy w sumie poprzedniego dnia sprawdzić y, jakieś takie topowe gry na C D A kropka P L, y, które były ogrywane.
Tak.
No i y, tak.
Trafiliśmy na taką. To jest pierwsza część akurat.
I,
Ja ją znam już z dzieciństwa, z początków internetu chyba.
a ja nie znałem jej.
No, ale jest stara. Czyli jednocześnie to jest retro niedziela.
Jest stara. Tak. I co jest ciekawe, na C D A ta gra występuje dwa razy, bo jest pies versus kot i pies i kot.
Jo, ale tam się często powtarzają gierki, nie?
Tak, tak.
Bo te nazwy są takie nieogarnięte tam.
No, świetnie. Ogólnie to się nazywa Fleabag versus Mutt. Mat. A.
Das Mut.
I w każdym razie chodzi tutaj o to, że po prostu jesteśmy kotem i psem, nawalamy się przez ogrodzenie, no i ten, kto straci całe H P, przegrywa.
Gramy myszko.
Tak, może ja ściszę jeszcze.
Spoko. Mhm. No, no.
No i, e, no i co jeszcze? Właściwie wszystko tu jest proste. Ja będę psem.
Mhm. No to tak jak wczoraj już graliśmy.
Mhm. Okej, więc e, ja jestem po jednej stronie, ty jesteś po drugiej. Kot niby jest troszeczkę wyżej, bo stoi na kartonie.
Ale nie wiemy nawet, czy to pomaga w jakiś sposób właściwie.
No. Okej. Mamy też supermoce, które możemy użyć. Okej. Two players.
Okej, to najpierw ty.
Najpierw ja.
I teraz trzeba patrzeć też na wiatr, nie? W twoją stronę jest duży, dlatego musiałeś trochę mocniej uderzyć.
A! No.
No nadal jest duży w twoją, dlatego ja muszę trochę... Kurde, zagadałam się i się nie skupiłam, ale powinnam jeszcze trochę mocniej uderzyć.
A.
O, teraz było okej.
O!
W sensie nie, nie było.
I właśnie...
A teraz nie ma wiatru.
Teraz nie ma, czyli tak normalnie.
O.
A! Okej.
I nie wiemy, chyba siła uderzenia też jest różna, no ewentualnie, że pies jest silniejszy. O, kurde, jakie ty mi obrażenia czasem zadajesz w ogóle.
No właśnie, nie wiem, od czego to jest zależne. Stink Bomb.
Dobra.
I teraz ja nie wiem, co, co to jest niby śmierdząca bomba, a co to daje?
Nie wiem. Powinno być obrażenie mocniejsze, widzicie, jak ja w ogóle to nic nie daje mi prawie, więc ja nie wiem.
No niby na ciebie też Stink Bomb użyłem, ale ech.
Wiatr w moją stronę jest bardzo mocny.
Razy dwa. Double attack. Ale jeżeli pierwszy, tylko że tu jest ten, ta, ta wada, że no w tym przypadku akurat ci się udało.
No jak źle uderzę, to po prostu dwa razy źle uderzę i tyle.
A, za, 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 zapomniałem spojrzeć na wiatr.
O, ja mam na przykład teraz bardzo mocny, dlatego... O, tak wystarczy.
No. Ja, ja mam teraz w moją stronę. O, prawie, pra, prawie nie trafiłem, ale prawie. Uuu.
A co to jest?
E, to jest, że masz dużą oś. A teraz ja!
Aha, sorry!
<laughs>
Bo y, zapomniałam, że to się liczy jako ruch.
Właśnie. E, tak, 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 bo to się liczy jako ruch. Power throw. Dobra, ja sobie uzupełnię H P. <laughs>
Jej.
A.
No ale widzicie, kurczę, raz mi zabrałeś tyle obrażeń jednym ruchem, nie wiadomo czemu, nie?
No i fajnie. I dzięki temu...
<laughs> No właśnie, dwa razy skusiłeś.
Ja bym był bardziej za tym, żeby były dwa ruchy jeden po drugim, żeby samemu to robić. No ale dobra, to jest prosta flashowa gra, nie mogę wymagać cudów.
Ech. No nie, no.
Uuu. Okej, i zostaliśmy bez mocy. Sami. I...
Ej, co to się pojawiło przez chwilę?
Właśnie się, się coś pojawiło, nie?
Ach.
Aaaa!
Bo ty mnie tak mocno pobiłeś, a ja, a ja tak dobrze trafiam. <laughs>
<laughs> Dobra.
No ogółem śmieszna gra, polecamy. Jest, jest bardzo urocza.
No, raz przed, raz za.
Przed za.
Fajnie tak. Boże. Mm.
Nie. U.
A.
Prosto w ryjec.
Czekaj, w którą to stronę jest wiatr?
Ty musisz lekko uderzyć. Ale nie aż tak.
A to było aż za lekko.
<laughs> Teraz ja.
A!
O, ale ci zabrałam.
Ale jak?
No. Więc, a nie, no dobra, to to jest chyba po prostu losowo.
No.
Ewentualnie liczy się to w jakiś sposób, no nie wiem, jakby jak się wceluje mocno.
A!
Jej. To nie wiem w ogóle, co my jeszcze raz gramy? Czy nagrywamy, bo właśnie jeszcze chcemy drugą część nagrać.
Druga część. Eee, chyba w jednym filmie możemy to nagrać.
No dobra.
Dobra. No i druga część różni się od pierwszej tym, że akcja się...
Masz, popij wodę.
A, że akcja się dzieje na plaży.
I, I ogólnie wszystko jest takie samo, tylko chyba nie ma mocy leczenia się.
Nie ma leczenia się.
Grafika, jak widzicie, bardzo poprawiona. Tak?
O.
No wiesz co?
No trochę ten wiatr inaczej wygląda, ale to też nie robi. A! I muszlami się nawalamy.
Ano, ano.
Hmm.
Ty masz trochę inną niż ja miałam, a nie wiem, czy one zawsze takie są.
A, i mamy hawajskie koszule oczywiście.
Czy ja mam, a ty masz okulary.
A.
<laughs>
Kurde! Bez sensu. Ciekawe, czy jak się rzu- rzuci w tego kraba, to coś się stanie. Mm. No, znowu przegram.
Tam chodzi jakiś krab?
Tutaj u góry.
Aha, dobra. Dobra, użyjmy czegoś mocnego. To też... Po, to, to, a nie wiem, co to jest w ogóle.
Power throw.
Nie, no dobra, te moce są takie same jak były tam, tylko nie ma tego uleczenia się, co właściwie nie wiem, czy jest ważne <laughs> bardzo.
No i tym się różni druga część, nie?
A, tutaj słabo.
Sting Bomb. Co mi to daje?
No niby mniej mnie razy chyba uderzyłaś, a widzisz, i tak mamy tyle samo sobie odebrane.
Ugh!
Prawie, chociaż może ja tobie trochę więcej.
O, ty masz teraz bardzo niesprzyjający wiatr. Co nic, nic nie dało mi.
O nie!
Kurde, słabe te ciosy.
Słabe ciosy.
No i o co chodzi?
Nie wiem, może to jest no, rzeczywiście zależy od tego, w, jak, w jakie miejsce siebie uderzymy, chociaż nie wiem, czy to jest aż tak dokładnie zrobione.
Fuck! No, znowu przegram.
No nie wiem, jakoś, ale widzisz, jestem weteranką tej gry, już ją znam od dzieciństwa, chociaż nie grałam w nią dużo. Bo zawsze mnie stresowała, bo grałam z komputerem.
Aaaa! Ogólnie i tak koty są...
Kot znowu tańczy.
Ogólnie i tak koty są gorsze od psów, więc tym możemy zakończyć. <laughs>
Bo są mądrzejsze.
No.
<laughs>
I to była ta gra. No, sami widzicie, że rozgrywka nie była zbyt długa, więc nie było sensu za bardzo nagrywać.
Chociaż chcieliśmy srać filmikami.
A, ale jednak...
I zrobić z tego dwa filmiki.
No ale jednak trzy minuty trwa ta potyczka.
Tylko jestem ciekawa, jak tańczy pies, bo ktoś w komentarzu napisał, że jak pies wygrywa, to jest śmiesznie.
Niecałe. Tak?
No.
To ja muszę zobaczyć.
Dobrze.
Zobaczmy, jak pies to robi. Jak, jak już musi...
Dobrze. To weź tu players i ja nie będę grać, a ty będziesz grać.
Dobra, fajnie, może w końcu wygram. Przegrałem sam ze sobą.
<laughs> O właśnie, możesz spróbować w kraba moim kotem uderzyć.
A nie. Rzuciłem.
A nic się nie stało.
Nic.
O, ale teraz jedziesz.
No. No.
Brawo. Dobrze ci idzie. <laughs>
Tak? Ciekawe.
E, trochę chyba za mocno, bo miał być e, ten...
Wiem, no nie chciałem.
Aha, sorry, Jezu, ja jestem... Zapominam, że przecież kot nie ma trafiać. Ej, czas ci prawie minął.
No.
Już myślałam, że ten... A. Fajnie, jakbyś przez przypadek i tak w siebie uderzył.
Da się w ogóle w siebie uderzyć?
Znaczy...
A, dobra.
Kotem w siebie.
Turkusowy kot.
<laughs>
Dobra, raz może mu się uda. Nie.
Znaczy niby to taka stara gra i taki, taka flashowa, ale jest całkiem i tak ładna. Znaczy taka śmieszna.
Pies jest sweet.
A kot?
No kot, jak to kot jest. Ej, no raz, raz uderzył, nie?
A jak dużo zabrał?
No właśnie o to mi chodzi, nie?
Ej, jeszcze przegrasz.
Jo, tak.
Kurde, psie, weź rzucaj normalnie. Po ludzku.
Po ludzku. Po psiemu.
Nie no, nie da się. Myślałem, że ten rak może coś zrobi.
Rak.
Ugh! Widzisz, gram sam ze sobą i nie mogę wygrać. Dobra, teraz trzeba mocno.
Kurde, a tak mało zostało. Ej, nie, dobra, no to teraz wiem na sto procent, że uderzenie raka nic nie daje.
Aha!
Aha. No, a, a świetnie, po prostu dwa ruchy zrobił i koniec. No i na to właśnie czekaliśmy.
No! Johnny Bravo.
Tak.
Johnny Dogo. No dobra, no to będzie tyle i do następnego.
Johnny Dog. Koniec tej szopki.